Raz, dwa, 11. Witam wszystkich bardzo serdecznie, tak jak powiedziałem w poprzednim odcinku, dzisiaj mamy troszeczkę bardziej cywilizowane warunki i będziemy mogli otworzyć te wszystkie booster packi, które tutaj mamy. Zaczynajmy. Dzisiaj na szczęście będzie troszeczkę łagodniej, także nie będziemy musieli się przejmować tym, że to nie jest już opening w buszu, spokojnie. Także wszystko na spokojnie otworzymy sobie dzisiaj. No i potem co tu widzę, pierwszą osobą, która nam się trafiła, to jest Łysa Pała, tylko że nie nasz Krillin, a tutaj jak widzimy Tien Shinhan. Następny jest Yardratanin, Yardratanin z drugiego uniwersum. Teraz znowu nam się trafił znerfiony Gohan. Kurczę, kto by przypuszczał, kolejna powtórka. Nastąpiła lekka komplikacja, ale już jestem z powrotem i możemy dalej delektować się naszymi kartami. O ile się delektować, bo w ogóle czy one są aż tyle warte, tego nie jestem w stanie stwierdzić. Niektórzy z was mówią, że nie za bardzo, dlatego no być może faktycznie wysokiej wartości kolekcjonerskiej to one może nie posiadają. A i w ogóle zapomniałem, kto tu jest, kto to jest w ogóle? Kanos. Kojarzę go, ale nie pamiętam dokładnie z którego uniwersum. Wiecie co? A może zróbmy tak, że wezmę po prostu trzy boosterki i je naraz otworzę. Otwieranie trzech boosterów to nie będzie jednak taka łatwa sprawa, jak myślałem. Dobra, wywalone. Otwieram to po kolei. No i proszę, proszę. A właśnie, ktoś się w ogóle w poprzednim odcinku skarżył na to, że nie mówię, która karta jest jakaś top, czy która super, dlatego to nie jest koncert życzeń, <laughs> no co wy myśleliście? Dalej tego nie będę mówił, bo w zasadzie dla mnie każda z tych kart ma taką samą wartość, zwłaszcza że w Panini, o ile się nie mylę, to możemy sobie wszystkie te karty kupić za jakąś tam kwotę, także tak naprawdę dla mnie to kompletnie nie ma znaczenia. Może jeszcze w przypadku card game jakiekolwiek by to miało znaczenie, aczkolwiek tutaj. Dobra, w ogóle trafił nam się tak. Universe 7, Beerus Whis, bogowie z siódmego wszechświata. Jakiś gentleman z różyczką, najpotężniejszy wojownik z całego uniwersum Monaka, którego ciało nawet pragnął przez jakiś tam czas zamasu. I okej, obstawmy, jaki to jest Pokémon. Powiedzmy, ja bym strzelał, że to może być Kalifa. No i się nie myliłem. Jest to Kalifa w Super Saiyanie. Tutaj jest ta karta top. Praktycznie karta jak karta dla mnie. Kalifa i Kale, tak swoją drogą w ogóle, w jednym zestawie. Trochę kamerą poruszyłem. Poczekajcie chwilę. Z racji, że niegdyś, no powiedzmy, kolekcjonowałem karty Pokémon, to tutaj mam ich kilka. I weźmy sobie taką pierwszą lepszą z brzegu i po prostu weźmy sobie... To jest zwykła karta, więc do zwykłej porównajmy. Wziąłbym te dwie karty i zobaczcie, jaka jest różnica między na przykład tą kartą. Widzicie, <laughs> jaki dźwięk. <laughs> Nie wiem, czy to się nagra. No i zobaczcie tutaj, jaka jest różnica między... A, dobra, no to różnicy chyba za bardzo nie ma.
Wizualnie może nie da się tego zobaczyć, natomiast no moim zdaniem ta karta, jak widzicie, ona jest bardziej zrobiona z kartonu, no przedzierać może nie będę, aczkolwiek jeżeli miałbym powiedzieć, które są solidniejsze, no to wiadomo te, no i mniej więcej w takiej samej jakości są robione karty Card Game, czyli już takie powiedzmy to ściągane z zagranicy, oficjalne karty Dragon Balla, które można również dostać, bo w ogóle ta seria wychodzi od 2021, ta od Panini, tylko pojawiła się na rynku dopiero w 2023 na polskim rynku, a już 2 lata temu była w obiegu, że tak powiem, tylko że teraz dostaliśmy, w zasadzie nie wiem, czy dostaliśmy dużo, bo tak naprawdę jedyne, co się różni w tych kartach, to to, że w albumie macie tam jedną wzmiankę o ich stronie po polsku, a cała reszta jest tak naprawdę po angielsku. No mogę wam tu pokazać, okej, weźmy z Vegetą boosterek, tak jak w poprzednim odcinku, tutaj 180, no jak widzicie, to kompletnie wszystko jest po angielsku napisane. Nie wiem, czy to coś figuruje po polsku. To chyba była pani, nie pamiętam z którego wszechświata, ale to była z tej trójcy takiej, pamiętam. Muszę sobie Turniej Mocy przypomnieć, zresztą całe anime na nowo obejrzeć, bo ten Turniej Mocy oglądałem jakiś czas temu i kurczę, nie pamiętam za bardzo tych wszystkich wszechświatów. To jest ta Rebri coś tam. No mniejsza o to. Tutaj mamy pierwszego Vegeta Super Saiyan Blue w stroju, to jest Vegeta z sagi Freezera, z Golden Freezera oczywiście. Kolejna karta, czyli Universe 4. To już widzę, że Hit nam się trafił. No i Trunks to już przyśwituje w sumie. Dwie ostatnie karty, czyli Trunks i Hit. Okej, może być. Szosa, no może jakaś na drodze szosa. O, Goten, czyli kolejna powtórka, którą już możemy sobie odstawić. No już tam jedną powtóreczkę mamy takiego Gotena. Jest jeszcze, dodatkowo mamy tutaj Goku Blacka Super Saiyan Rose'a. Lubię bardzo Goku Blacka, więc nie szkoda, że się trafił. I dwie ostatnie karty to Napapa. Pan Napapa, czyli różowy wielkolud i kolejny po prostu wojownik z 11 uniwersum, 11 wszechświata. Dobra, odwróćmy, zobaczmy, co tu. Nameczanin z 6 wszechświata, kolejna powtórka zresztą. Ciekawe, ile w ogóle tych się powtórek jeszcze trafi tutaj. Tutaj Srebrny Surfer, niczym Srebrny Surfer z Marvela. Tutaj jakiś Hibiskus, to jest chyba karta top. Czyli powtórzył nam się, znaczy nie do końca się nam powtórzył, bo w zasadzie nie mieliśmy jeszcze takiego Vegety Super Saiyana Blue. No i Goku Black, tym razem nie Super Saiyan Rose. Mamy Kefle tym razem, to nie jest Kalifa, to jest, jak mieliśmy wcześniej w jednym boosterze dosłownie Kale i Kalifę, tak tu mamy Kefle, ich fuzję. Dobra, co my tu mamy? Kolejna osoba z 11 Wszechświata, Goku Super Saiyan Blue, tylko że to jest Goku, którego umieszczamy pewnie na pierwszej stronie, on tu pewnie z tyłu ma... Tak, to jest numer podany z tyłu, nie wiem, czy go dokładnie widać, pewnie nie za bardzo, bo teraz mam nieco gorszą kamerę, ale to jest numer 8. Jeżeli nie będzie widać, to musicie mi uwierzyć na słowo, że to jest numer 8. No i 18. I przydupas Frezera. A jeszcze 5 boosterów do otwarcia, także zobaczmy, co się trafi w tej kolejnej piątce. Kurczę.
Tak w ogóle możecie dać znać, czy wy bo już dawaliście znać w pierwszym odcinku, na przykład, czy te karty zbieracie w ogóle, czy ulala, dobra, czekajcie, za chwilę tutaj, no mamy powtóreczkę, ale tutaj Goku ze srebrnymi włosami w Ultra Instynkcie. O, proszę, jak się ładnie mieni ta jego Kamehameha. Kurczę, podoba mi się ten art. Tutaj Master Roshi, stary Master Roshi, który jest, kurczę, napakowany. Vegeta Blue, Vegeta Blue. Ogólnie tutaj jednocześnie są karty z turnieju mocy, z tego co widzę po tym wszystkim. Jednocześnie mamy karty i z turnieju mocy, i uwaga, to jest też ostatnia karta i z turnieju mocy, i z... Zarówno mamy tutaj karty z turnieju mocy, jak i z arku z Zamasu. Także o, znowu podwójny przydupa z Freezera. Wszechświat, bogowie z trzeciego wszechświata. No i to będzie karta, która jest na pierwszych stronach gazet Gohan Ultimate, jego forma Ultimate. I to są chyba, czy to są włosy Goku Super Saiyana Blue? Toppo, którego już trafiliśmy w poprzednim odcinku i on wygląda jak Pokémon. No i otwieramy kolejne karty, które mamy w zanadrzu. Jest i... Dobra, w ogóle tak chaotycznie przekładam te karty. No, ale to kolejna powtórka tego naszego wilkołaka. Golden Freeza. Tego Golden Freezy jeszcze nie mieliśmy, bo to nie jest karta z początku. Jest to jakaś tam późniejsza karta. Tutaj mamy, to jest Universe ten Gowasu i cała reszta bogów z 10 wszechświata. I to jest chyba właśnie tamten różowy człowiek, którego tu trafiliśmy wcześniej, to on chyba był właśnie z 10 wszechświata również. Nie jestem przekonany, ale on chyba tak samo jest z 10 wszechświata, tak, bo zresztą mają te, no właśnie, mają te symbole swoich wszechświatów tutaj, także mam potwierdzenie, że on też był. I karta Kasheral. No i mamy ostatnim w tym zestawieniu już, znaczy, przepraszam, przedostatni w tym zestawieniu już booster. I co się jeszcze może w tych booster boxach trafić? W ogóle ciekawostka, teraz booster boxa możecie dostać taniej niż był na przedpremierze. Mamy Kale, nie pamiętam, czy była w tej pozie Kale, ale na pewno nie mieliśmy Super Saiyana trzeciego Goku. Tutaj jest Super Saiyan trzeci Goku w trochę innym wydaniu, bo on zawsze zazwyczaj, jeżeli jest przemieniony w Super Saiyana trzeciego, to jest poważny, a tutaj jak widzimy jest nieco uradowany. Trochę mi ta poza przypomina pozę z jednej kinówki, gdzie też Goku tak stał z pięścią w górze w Super Saiyanie trzecim. Dinozaur konfli, po prostu dinozaur. Tutaj, to oni wyglądają, oni mogliby równie dobrze należeć do Galaktycznego Patrolu, tak patrzę na nich. I Krillin! Mamy naszego łysego, mamy naszą łysą pałę, którego chciałem trafić w poprzednim odcinku. Mamy, jest Krillin. Cieszy mnie to bardzo.
I ostatnia paczka, którą tutaj mamy. Nigishi, Nigishi. Czyli kolejna jakaś forma, nie wiadomo czego to jest w ogóle. Co my tu mamy? Zeno. To jest ostatnia karta, jak mniemam, to jest karta 180 w albumie. Kurde, <laughs> drugi Krillin, druga łysa pała, tylko tym razem ten z początkowego albumu. Czy to będzie kolejny Vegito? Owszem, tylko że to jest inny Vegito, bo nie jest to Super Saiyan Blue. Jakoś tak na ilość powtórek tak naprawdę nie trafia nam się aż tak bardzo dużo tych powtórek. Także dzięki wielkie za oglądanie, trzymajcie się do następnego, tam pokażę już prawdopodobnie cały album, który nie będzie pewnie cały, ale bo tych kart jest w sumie tu 180, także nie wiem, czy będę miał cały album w przyszłym odcinku tej naszej miniserii, ale prawdopodobnie ten odcinek będzie już ostatnim, także trzymajcie się, na razie i do ostatniego. Cześć!